Kolejna sesja zdjęciowa More is More Życiowe Maksymalistki przed nami. I wspaniała bohaterka Monika Gręda, Fashion Mimi, możecie ją znaleźć na Instagramie. To chyba jedna z najbardziej kolorowych bohaterek w naszym projekcie. To znaczy podoba mi się jej idea i jej pomysł na życie, że Monika po prostu i w pracy, i na co dzień wygląda tak, jak wygląda. Musicie zobaczyć, śledzić jej Instagrama. Zaraża energią, prawie pięćdziesięciolatka, ale gdybyście ją zobaczyli, to naprawdę inspiruje kolorowymi turbanami, wspaniałą biżuterią, sama przerabia ubrania. Jest takim kolorowym warszawskim ptakiem, który po prostu zaraża pozytywną energią. Zapraszamy.
Mam czterdzieści osiem lat. Myślę, że najbardziej świadoma siebie i, i jakby swojego wyglądu stałam się po skończeniu czterdziestu lat. Zawsze interesowała mnie moda, natomiast z biegiem upływu czasu byłam coraz bardziej odważna, coraz bardziej chciałam eksponować siebie, coraz bardziej chciałam eksponować tą modę. I myślę, że to była taka nie, nie rewolucja, tylko ewolucja, czyli bardziej, bardziej stawałam się odważna, bardziej chciałam zakładać odważne rzeczy. No i doszłam do tego punktu, do którego doszłam, że no, w jakiś sposób wyróżniam się tymi, tymi stylizacjami, natomiast być może za dziesięć lat będę się wyróżniać jeszcze bardziej. Jeżeli chodzi o moje stylizacje, no to cóż, wolę, wolę je wymyślać od początku, wolę kupować materiały i jakby szyć z tego od początku stylizację. Natomiast oczywiście korzystam też z sieciówek, kupuję w sieciówkach, tylko że zawsze, zawsze te ubrania z sieciówek są przeze mnie przerabiane. Chodzi o to, żeby nadać im Mój własny styl, coś swojego dodać, tak żeby po prostu nie było to gotowe ubranie do założenia prosto ze sklepu. Jeżeli chodzi o moje życie codzienne, to staram się ubierać kolorowo. Do pracy również stara, staram się ubierać tak bardziej nietypowo. Natomiast wiadomo, no, staram się troszeczkę tonować ten swój styl. Tak jak dzisiaj jestem ubrana, jak najbardziej dodałabym spódnicę i poszłabym do pracy. Kobiety w moim wieku, e, cóż, znaczy tak, słyszę przeważnie, że jest fajnie, jest bardzo fajnie, ale ja bym się tak nie ubrała. Wtedy pytam na przykład e, taką kobietę, ale nie podoba ci się, e, nie ubrałabyś się, bo nie wypada, bo nie podoba ci się. No nie, no właściwie to podoba mi się, ale co nie wypada? No, no w sumie to wypada. I tak naprawdę jakbyśmy się wszystkie zastanowiły nad tym, to, nad tym, to i wypada, i podoba nam się, więc po prostu trzeba wykonać ten ruch, trzeba po prostu zacząć od małych rzeczy. Wiadomo, nie można kogoś wepchnąć, tak jak mówię, na zasadzie rewolucji, że przebrać go i po prostu wystawić na ulicę, bo, on, bo to nie będzie działać. On po prostu nie, taki człowiek się nie będzie dobrze czuł, taka kobieta nie będzie się dobrze czuła. Ale stopniowo, myślę, zacząć od jakichś drobnych rzeczy, drobiazgów, poprawiając sobie humor czymś kolorowym i myślę, że taka kobieta po prostu jak zobaczy, jak przekroczy tą granicę taką, kiedy zobaczy, że to jest po prostu akceptowalne, że założy wielki pompon do czapki, że założy duże kolczyki i że nikt na ulicy tak naprawdę nie będzie się temu dziwił. To jest chyba, to będzie taka po prostu granica, którą w pewnym momencie przekroczy się i taka, taka kobieta, myślę, stanie się odważniejsza. Jest szansa na to, żeby w jakiś sposób zaczęła swoją osobę manifestować.